Major League Soccer fixture.
No i w końcu ruszamy z dzisiejszą dawką piłkarskich wrażeń.
Will you please welcome to the pitch the visitors, Nashville S C.
Pogoda jest przepiękna, czego chcieć więcej? To będzie porywający wieczór. Proszę się wygodnie rozsiąść, rozpoczynają się emocje.
Philadelphia Union.
Do akcji jest już gotowy zespół komentatorski w składzie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Philadelphia Union lineup. Number eighteen, Andre Blake.
Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
Olivier Mbaizo. Jakub Glesnes.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
twenty-seven, Kai Wagner. Number eight, Jose Andres Martinez. Number eleven,
W takim składzie gospodarze zaczynają ten mecz.
Bedoya.
Zagrają chyba w ustawieniu jeden cztery cztery dwa z jednym wysuniętym i jednym cofniętym pomocnikiem.
Daniel Gazdag. Julian Carranza.
Takie ustawienie drugiej linii daje z jednej strony czytelne zadania poszczególnym zawodnikom w środku pola, ale i pozostawia sporą elastyczność. Nominalne wsparcie dla obrony może wzmocnić siłę ataku, a pomocnik ustawiony tuż za plecami napastników łatwo może wspomóc grę obronną.
Goście rozpoczynają spotkanie w takim oto składzie. Myślę, że ich trener nas tu niczym nie zaskoczy. Nastawią się jak zawsze na kontry.
Tak, w tym są dobrzy, nie ma co tu kombinować. Mają szybkich, błyskotliwych piłkarzy w ofensywie. Potrafią błyskawicznie przenieść grę spod jednego pola karnego pod drugie. Bez fajerwerków, prosto, do celu. Taka strategia się w ich wypadku sprawdza.
Thank you for joining us. Now get ready for a great match.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Wagner. Gazdag. Bedoya. Tak, teraz pokazał, co potrafi. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Początek meczu, a już żółty kartonik. Można powiedzieć, że zawodnik nawarzył problemów całej drużynie.
Wyobrażam sobie wściekłość trenera, stawia na takiego delikwenta, a on mu się odwdzięcza takim faulem w pierwszych minutach. Zupełnie jakby chłodną głowę zostawił w szatni.
Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Uwaga, będą prowadzić! Z tego może coś być. Uwaga, musi to wykorzystać! Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Uwaga, szansa na prowadzenie! Nadal coś z tego może być. Rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Strata i muszą teraz uważać. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Widzowie czekają na strzał. Dobra teraz obrona bramkarza.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Muchtar. Dobra okazja na bramkę. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
Tylko minuta dodatkowego czasu. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Piłka w grze. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Widzowie czekają na strzał. Dobra teraz obrona bramkarza. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. No i odjechał teraz z piłką. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. I ruszają z kontrą, będzie ciekawie. Gazdak. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Maer. Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Nie ma! Słupek! No i mocno teraz, zdecydowane wybicie.
Attention, Jonathan Hayes. That's Jonathan Hayes.
Mogą teraz mówić o pechu. Właściwie wszystko w tej akcji poszło dobrze. Bramkarz pokonany, ale piłka uderzyła tylko w aluminium i ciągle jest remis.
Bramkarz broni bez żadnych kłopotów. Ma wsparcie, by to rozegrać. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Była szansa na kontrę, ale to musi być wszystko lepiej rozegrane. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Faul nie! Czysty odbiór w polu karnym. Nie powinni grać aż tak pasywnie. Rywal na nich usiądzie. Gazdak. Może im dać prowadzenie! Kluczowa interwencja obrońcy, ale nadal jest groźnie. Tu może zrobić się groźnie. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. To może być ostatnia szansa na zwycięską bramkę. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Widzowie czekają na strzał. Dobra teraz obrona bramkarza. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu.